Dzień dobry. Witam Was na dzisiejszej lekcji. Tematem dzisiejszej lekcji będą estry, aminy i aminokwasy. Zaczynamy od estrów. Estry to są organiczne związki chemiczne, które powstają w wyniku reakcji dwóch poznanych przez Was do tej pory pochodnych węglowodorów, czyli kwasów karboksylowych i alkoholi. Reakcja, w której powstają estry, nazywa się reakcją estryfikacji. To jest reakcja, w wyniku której z kwasu karboksylowego i alkoholu powstaje ester, a drugim produktem tej reakcji jest woda. Reakcja estryfikacji przebiega w obecności katalizatora. Tym katalizatorem reakcji estryfikacji jest stężony kwas siarkowy sześć, który jako substancja higroskopijna pochłania wodę, czyli ten drugi produkt reakcji estryfikacji, i dzięki temu z większą wydajnością otrzymuje się ester, o który chodzi w reakcji estryfikacji. Reakcją odwrotną do reakcji estryfikacji jest reakcja hydrolizy. Reakcja hydrolizy to jest taka reakcja, w której z estru i wody otrzymuje się kwas karboksylowy i alkohol. I zarówno reakcja estryfikacji, jak i reakcja hydrolizy są dla Was łatwymi reakcjami, ponieważ te reakcje przebiegają w ilościowo w stosunku jeden do jednego, czyli jedna cząsteczka kwasu karboksylowego reaguje z jedną cząsteczką alkoholu i powstaje zawsze jedna cząsteczka estru i jedna cząsteczka wody. Tam się niczego nie bilansuje. Jak zbudowane są estry, zanim zapiszemy reakcję estryfikacji? Estry to są takie organiczne związki chemiczne, które zbudowane są z, grup z dwóch grup węglowodorowych, inaczej alkilowych. Jedna grupa węglowodorowa alkilowa R jeden pochodzi z kwasu karboksylowego, druga grupa węglowodorowa alkilowa R dwa pochodzi z alkoholu, a w środku znajduje się grupa estrowa o wzorze C O O. Czyli grupa C O O to jest grupa estrowa, która łączy grupę węglowodorową alkilową pochodzącą z kwasu karboksylowego i grupę węglowodorową alkilową pochodzącą z y, alkoholu. To jest ogólny wzór estrów. I teraz estry powstają w reakcji estryfikacji, czyli reakcja estryfikacji to jest taka reakcja, w której kwas karboksylowy reaguje z alkoholem w obecności stężonego kwasu siarkowego sześć, a produktem tej reakcji jest ester plus woda. Reakcją odwrotną do reakcji estryfikacji jest reakcja hydrolizy.
W reakcji hydrolizy ester reaguje z wodą i powstaje wtedy kwas karboksylowy plus alkohol. Wszystko w ilości jeden do jednego. Tak wygląda reakcja estryfikacji i reakcja do niej odwrotna, czyli reakcja hydrolizy. A teraz na, kolej, na konkretnym przykładzie. Jeśli chcielibyśmy zapisać reakcję, to sobie proszę zapisać. Jeśli chcielibyśmy zapisać reakcję estryfikacji, w której będzie nam reagował na przykład kwas octowy. Kwas octowy to kwas o wzorze, zapiszę to wszystko strukturalnie, C H trzy C O O H. To jest kwas octowy. I zapiszmy jego reakcję z alkoholem, na przykład z etanolem, czyli C dwa H pięć O H. To jest alkohol etylowy. I teraz reakcja będzie przebiegała w obecności stężonego kwasu siarkowego sześć. Jak ta reakcja zachodzi? Z cząsteczki kwasów karboksylowych zawsze odrywa się grupa hydroksylowa wodorotlenkowa O H, a z alkoholu odrywa się atom wodoru. I ten atom wodoru z grupą O H tworzy cząsteczkę wody. To, co zapisuję teraz, powinno być po prawej stronie strzałki, czyli tu. U mnie się na tablicy nie mieści. To reakcja ma być w jednej linijce. To są jej substraty, a teraz piszę produkty. A teraz, jak powstaje ester? Przepisujemy to, co zostało z kwasu, czyli zostało tak. C H trzy, C w górę O i w dół wiązanie. I teraz od strony tego oderwanego atomu wodoru, czyli od tej strony, przepiszemy to, co zostało z alkoholu, czyli mamy, jak oderwiemy ten wodór, to mamy O, a później C dwa i H pięć. I teraz grupa C H trzy, grupa alkilowa, to jest grupa R jeden. I ona, jak widzicie, pochodzi z kwasu octowego. To jest ta nasza grupa. Grupa C dwa H pięć to jest grupa R dwa i ona pochodzi z alkoholu. A w środku jest grupa estrowa C O O. To, co mamy tutaj zapisane, to jest wzór strukturalny estru. A gdybyśmy go mieli zapisać sumarycznie, to trzeba go zapisać od lewej do prawej, pomijając wszystkie y, wiązania. Czyli mamy tak C H trzy, C O O, C dwa H pięć. C H trzy C O O, C dwa H pięć. Dobrze, teraz jak się tworzy nazwy estrów? Nazwa estru jest dwuczłonowa. Pierwszy fragment w nazwie pochodzi z kwasu karboksylowego, a drugi z alkoholu. Ponieważ nasz ester pochodził od kwasu octowego, to będzie się nazywał octan. Ponieważ drugi fragment w naszym estrze pochodzi z alkoholu etylowego, to ten octan nazywa się octanem etylu. Czyli drugi fragment w nazwie jest nazwą grupy węglowodorowej pochodzącej z alkoholu. Czyli grupy C dwa H pięć to jest grupa etylowa. Stąd ester nazywa się octan etylu. W takim razie, gdybyśmy napi- mieli napisać wzór sumaryczny estru, który nazywa się propionian butylu, no to teraz kwas propionowy to inaczej kwas propanowy. Napiszmy sobie może nazwę. Propionian butylu. I teraz kwas propanowy, to już wycieramy. Kwas propanowy to kwa-, propionowy to kwas propanowy, czyli to kwas, który ma trzy atomy węgla, ale w całej cząsteczce, a jeden węgiel w kwasach karboksylowych musimy wyrzucić do grupy karboksylowej, czyli, y, kwas propionowy będzie miał wzór C dwa H pięć C O O H. Ale skoro tworzymy wzór sumaryczny estru, to my potrzebujemy z niego tylko grupę węglowodorową, czyli grupę C dwa H pięć. To jest grupa węglowodorowa alkilowa, która występuje w kwasie propionowym. Później mamy mieć grupę estrową, czyli C O O. I teraz butylu, czyli potrzebujemy grupy węglowodorowej pochodzącej od butanu, czyli C cztery H dziewięć. I to jest propionian butylu. No to gdybyśmy mieli teraz napisać ester, który nazywa się maślan yy, metylu. No to teraz kwas masłowy to inaczej kwas butanowy. Kwas butanowy to kwas pochodzący od butanu, czyli ma mieć cztery atomy węgla, ale w całej cząsteczce, czyli nie będzie się zaczynała grupa węglowodorowa C cztery, bo jeden węgiel wyrzucimy do grupy karboksylowej, czyli będzie się zaczynał C trzy H siedem, to jest grupa węglowodorowa pochodząca z kwasu masłowego, później musi być grupa estrowa, czyli C O O i teraz grupa metylowa to jest grupa pochodząca od metanu, czyli C H trzy. I to jest ester, który się nazywa maślan metylu. Otrzymujemy go w reakcji kwasu masłowego z alkoholem, który się nazywa metanol.
No to jeszcze jeden przykład. A gdybyśmy napi- mieli napisać ester, który nazywa się mrówczan propylu. No to myślimy sobie tak, kwas mrówkowy to kwas metanowy, czyli taki, który ma jeden atom węgla w całej cząsteczce. Jak go wyrzucimy do grupy karboksylowej, to to jest ten kwas, który nie zaczyna się od węgla, tylko od samego atomu wodoru, czyli H, później grupa estrowa C O O i teraz propyl, metan, etan, propan, czyli C trzy H siedem. To jest mrówczan propylu. I teraz, proszę Państwa, chociaż te estry wydają nam się y, czymś, czego zupełnie do tej pory nie znaliśmy, to okazuje się, że są to substancje, które są nam znane, tylko nie mieliśmy o tym pojęcia. Estry są naturalnie występującymi zapachami owoców albo, y, albo na przykład kwiatków. To, że bez pachnie bzem, a y, pomarańcza pomarańczą, jest efektem naturalnie występujących estrów w tych owocach i czy też kwiatkach. Dlatego jeżeli chcemy, żeby taki zapach wykorzystać najczęściej w przemyśle kosmetycznym albo w przemyśle spożywczym i chcemy na przykład, żeby płyn do kąpania miał zapach konwalii albo bzu, albo chcemy otrzymać zapach do ciasta, który będzie zapachem pomarańczowym, to wcale nie znaczy, że musi być tam wyciśnięty sok z pomarańczy, albo że do naszego y, płynu do kąpania będą dodane y, jakieś zapachy pochodzące bezpośrednio z bzu, czy konwalii, czy czego tam jeszcze chcemy. Na drodze reakcji chemicznej otrzymuje się ester o odpowiedniej nazwie, który ma zapach odpowiedniego kwiatka albo odpowiedniego y, owocu i dodaje się go do produktów spożywczych, ewentualnie kosmetycznych, tam najczęściej. I w ten sposób otrzymujemy produkty o odpowiednim zapachu. Kolejna grupa związków organicznych, którą macie znać, a tu już będzie szybciutko, bo tu będą tak naprawdę tylko wzory i trochę nazw, to są aminy. Aminy to są takie pochodne węglowodorów, które zawierają w sobie grupę węglowodorową, alkilową R, czyli tą pochodzącą z y, kolejnych cząsteczek węglowodorów nasyconych przez oderwanie atomu wodoru i grupę funkcyjną, którą w przypadku amin jest grupa aminowa N H dwa. I teraz, jeżeli ja na miejsce R podstawię grupę pochodzącą z metanu, to to, yy, przepraszam, to to, co teraz napisałam, nazywa się metyloamina.
Dlaczego? Bo to jest grupa metylowa i dodana grupa funkcyjna, grupa aminowa. No to, żeby napisać wzór etyloaminy, no to potrzebna mi jest grupa etylowa, czyli C dwa H pięć i N H dwa. To teraz napisaliśmy wzór aminy, która nazywa się etyloamina. Czyli kolejna pochodna węglowodorów zbudowana jest z tego fragmentu pochodzącego z alkanu, czyli z grupy węglowodorowej alkilowej R i z grupy funkcyjnej, którą tym razem jest grupa aminowa. Ta grupa aminowa pochodzi, pochodzi z amoniaku. Amoniak to był taki związek chemiczny, który miał wzór N H trzy. Jak z tej grupy, jak z tego amoniaku wyrwiemy jeden atom wodoru i na jego miejsce podstawimy, czyli z, z amoniak miał wzór N H trzy. Jak wyrwiemy jeden atom wodoru i na jego miejsce podstawimy grupę alkilową, to tworzy nam się właśnie ogólny wzór związku, który nazywa się aminą. Kolejna grupa związków chemicznych, która istnieje i o której tak samo jak o aminach będziecie się więcej uczyli w szkole średniej, to są aminokwasy. Aminokwasy będą zawierały w sobie dwie grupy. Grupę karboksylową, no bo są, jak sama nazwa mówi, aminokwasami, a druga grupa związku, gru, druga grupa funkcyjna, która będzie występowała w aminokwasach, to jest grupa aminowa, czyli dokładna, ta, dokładnie taka sama, jak występuje w aminach. I teraz jak wygląda wzór jakiejś przykład, jakiegoś przykładowego aminokwasu? Jeżeli napiszemy sobie wzór strukturalny kwasu karboksylowego, który jest nam znany, to co teraz napiszę, to jest kwas octowy, zapisany strukturalnie. I teraz, jeżeli w cząsteczce tego kwasu octowego jeden atom wodoru zastąpimy grupą aminową N H dwa, to w tej chwili nie mamy już na tablicy kwasu octowego, tylko kwas aminooctowy. Czyli aminokwasy są związkami organicznymi, pochodnymi węglowodorów, zawierającymi dwie grupy funkcyjne. To jest grupa karboksylowa, która występowała w kwasach karboksylowych, a to jest grupa aminowa, która występuje w aminach. A w aminokwasach występują obydwie te grupy. I nazwa aminokwas nie jest Wam pewnie obca, bo z aminokwasami mogliście się spotkać na lekcji biologii. Aminokwasy to są takie małe cząsteczki, które łącząc się ze sobą tworzą yy, Dwie cząsteczki aminokwasów tworzą diaminokwas, trzy cząsteczki triaminokwas. A jeżeli tych cząsteczek będziemy mieli dużo, to tworzy się związek wielkocząsteczkowy, czyli poli, bo wszystko, co, czego jest wiele, to nazywamy, tak jak tworzyliśmy nazwę polimeru, dodajemy przedrostek poli. I teraz tworzą się wtedy polipeptydy, czyli białka. dwadzieścia podstawowych aminokwasów połączonych ze sobą daje nam cząsteczki białek. I teraz, jak się łączą ze sobą aminokwasy? Grupa aminowa jednego aminokwasu, czyli grupa o charakterze zasadowym, łączy się z grupą karboksylową drugiego aminokwasu. W tych i tworzy się w ten sposób cząsteczka, makrocząsteczka, czyli taki polipeptyd, inaczej białko. Tworzy, wytwarza się wiązanie, które nazywamy wiązaniem peptydowym, o którym też słyszeliście na biologii, które tworzy się między atomami azotu, wodoru, węgla i tlenu. To są te pierwiastki, które wchodzą w skład wiązania peptydowego. I tak jak mówiłam, podstawowych dwadzieścia aminokwasów buduje taką cząsteczkę, która jest białkiem. Trochę więcej o białkach mówiliście pewnie na lekcji biologii i będziemy jeszcze mówili na lekcji chemii. A aminokwasy są kolejnymi pochodnymi węglowodorów, które poznacie lepiej w szkole średniej. Na razie macie tylko wiedzieć, jak tworzy się ich wzory, jak tworzy się nazwy. Więc nazwy tworzy się dodając do nazwy kwasu karboksylowego przedrostek amino. No i w tym przypadku na początku mieliśmy kwas octowy, więc ten jest kwasem aminooctowym. To jest wszystko, co powinniście wiedzieć o estrach, aminach i aminokwasach i to jest koniec dzisiejszej lekcji. Dziękuję.